Witam serdecznie, Sai Ram, w kolejnym odcinku dotyczącym mantry Gayatri. Tym razem rozpoczynamy kolor indygo. Wszystko jest Bogiem. W kolorze żółtym poznaliśmy, że wszystko jest Bogiem jako całe stworzenie. W kolorze zielonym poznaliśmy, że wszystko jest Bogiem w każdej czującej istocie. Każda czująca istota w swym rdzeniu jest Bogiem. W kolorze niebieskim poznaliśmy, że Bóg jest obecny bezpośrednio, kieruje losem każdego człowieka, całego świata. Jest żywy i obecny, działający, wspierający, pomagający, podpowiadający, chroniący. A teraz posuniemy się o krok dalej. W kolorze indygo pójdziemy do wnętrza. Wszystko jest Bogiem wewnątrz nas. Co to znaczy? Nasz świat wewnętrzny, można powiedzieć, jest najbardziej niewypaczający naszych błędów. I jak na zewnątrz możemy zachowywać pozory spokoju czy powściągliwości, tak wewnątrz czasem suchej nitki na sobie samym nie zostawimy. A przecież tego, którego krytykujemy, obwiniamy, czujemy żal, czy mamy pretensje do siebie, to jest Bóg. Wszystko to jest Bogiem. Twoje nadzieje, twoje wątpliwości są Bogiem. Twoje myśli są Bogiem. Twoje napięcia, urazy są Bogiem. Twoje łzy, twoje zaprzeczenia są Bogiem. Wszystko wewnątrz ciebie jest Bogiem. Jest to boska gra. Ty tylko obserwujesz. Trudno to pojąć, bo to jest najbardziej sprzeczne i nieintuicyjne w sensie takim, przecież to ja z całym swoim wnętrzem teraz muszę je przetransformować i iść do Boga, a ty mi mówisz, że to całe moje wnętrze, całe ten mój galimatias, całe to moje cierpienie albo nadzieja Są Bogiem? Są tylko grą Boga? To dlaczego ja cierpię? To dlaczego ja to przeżywam? No właśnie, dlatego, że nie rozpoznajesz, że to wszystko jest Bogiem. Cały stres, cała nadzieja i całe szczęście to jest Bogiem. Twoja przeszłość, przyszłość, teraźniejszość, tak jak je pojmujesz, tak jak je czujesz, są Bogiem. Nie w jakiś inny sposób. Tak jak je czujesz, tak jak je odbierasz i do nich masz nadzieję lub wyrzut. Wyrzut jest Bogiem, nadzieja jest Bogiem. Tak więc jest to taniec iluzji. Te wszystkie iluzje są Bogiem, pochodzą z Om. One cię przemieniają, one transformują, one otwierają, one zamykają. One też niszczą. Palą jak ogień. Czasem mamy wewnętrzne piekło i uzależnienie, z którego się nie można wydostać. One są Bogiem. Postrzegaj, że są Bogiem, bo są Bogiem. Wszystko, co powstało. Bum, buwar, swaha. Buwar to jest świat mentalny. Całe nasze wnętrze mentalne jest Bogiem. O tym mówi Gayatri. I dlatego w to trzeba się też wgłębić. I to rozpoznać. To jest wewnętrzny kolor. To jest nasz wewnętrzny wszechświat. Nasz wewnętrzny wszechświat jest Bogiem. Tak samo stworzony jest Om. Dlatego rozpuść swoje wnętrze, wszystkie napięcia wnętrza w jedno światło Boga. Bo czyż tak nie medytujesz? Wszystko jest Bogiem? Przepełnione światłością i medytujesz o tym całym sercem? Czyż tak teraz nad swoim wnętrzem nie masz medytować, skoro to jest Bogiem? Skoro rozpoznajemy, że wszystko, cała ta gra chaosu i zniechęcenia, rozpaczy i nadziei, to wszystko, co stanowi nasze życie, jest Bogiem, to nagle zmieni się nasz stosunek do tego. Nagle swojemu wnętrzu musimy okazać światło i serce. Przebaczyć sobie radykalnie i powiedzieć, to tylko boska gra. To nie jest moje życie.
Ja się tylko w to uwikłałem poprzez myślenie, że to jest moje. Nie jest moje. To jest tańczący Bóg. Tańczący Shiva. Widziałeś to? Tę figurkę? Tańczy cały wszechświat. Zarówno fizyczny, jak i nasz mentalny, emocjonalny, uczuciowy, jak i nasz duchowy. Dlatego rozpoznaj to. I to jest trudne. I to chyba jest najtrudniejsze. W rozpoznaniu wszystko jest Bogiem. Myśleliśmy, że coś jest nasze, wewnętrzne, prywatne, ukryte. To wszystko jest Bogiem. Bóg o tym wszystko wie i rozgrywa w związku z tym, czego mamy się nauczyć, stosownie do czego? Do tego, czego mamy się nauczyć. Ale będziemy w to uwikłani tak długo, jak długo będziemy się utożsamiać. Moje myśli, moje pragnienia, moje nadzieje. Puść to. Czyż buddyzm zen nie naucza tego jasno i klarownie? Puść to? Nie tylko to, nie tylko buddyzm zen. Również w Adwajcie. Tak naprawdę, jeżeli rozpoznajesz, wszystko jest Bogiem, Mantra Gayatri też to mówi. Tak to rozpoznaj. Om, Bur, Bhuva, Swaha, Bhuvah. To jest ten nasz świat subtelny, wewnętrzny, mentalny, emocjonalny, uczuciowy. To jest Bogiem. Uwolnij to. Uwolnij to i pogódź się z tym. Pogódź się z Bogiem w sobie. Zaakceptuj, pokochaj. Jak niechciane zwierzę kopnięte gdzieś za drzwi. Teraz je przytul. Przytul cały swój ból, całe swoje nadzieje. To zajmuje czas, ale jest to nieunikniony proces. Tego się nie da ominąć. Musisz przytulić do serca i rozpoznać, że jest Bogiem, a zobaczysz, że ten straszny taniec przestanie być straszny. Jak inaczej osiągnąć czysty spokój, jak to się wszystko nie ustabilizuje, nie rozpuści w miłości. I tak zaczyna się podróż w kolorze indygo. Dziękuję w tej lekcji. Sai Ram.